Mam na imię Paweł. Ta historia wydarzyła mi się niedawno. Odprowadzałem mojego kuzyna do babci, bo był dzień Halloween. Dlatego musiałem go odprowadzić do babci, bo mnie mama tak prosiła. Gdy już go zabrałem do tej babci, poszłem spać do mojego najlepszego kolegi Filipa. Bawiliśmy się, graliśmy w różne gry i oglądaliśmy Netflixa. O, robiliśmy to gdzieś tak pięć godzin. Gdy już była trzecia w nocy, byliśmy bardzo zmęczeni, więc położyliśmy się spać. Spaliśmy tak długo i długo. Nagle obudziłem się, bo usłyszałem jakiś bardzo głośny krzyk. Spojrzałem na okno w naszym pokoju i ciągle słyszałem ten sam krzyk. Jeden i ten sam. Nie dałem rady spać. Dlatego podeszłem pod okno, by zobaczyć, co to tak krzyczało. Uwierzcie, że żałowałem, że to zrobiłem. Zobaczyłem jakąś dziwną postać. Nie wiem, czy kreaturę, czy zaziemną postać. Gdy ona się na mnie spojrzała, na od razu zniknęła. Zakopała się pod ziemię. Nie wiedziałem, co to jest, chociaż ostatnio w Google pisało, że coraz więcej dziwnych przypadków się dzieje na naszej planecie.